Gratulujemy zwycięstwa. Wydawało się w pewnym momencie, że walka zakończy się przed czasem. Czego zabrakło?
Zabrakło, wydaje mi się, takiej precyzji chyba i, i wydłużenie serii. Takie, takie jest moje przeczucie, nie wiem, muszę obejrzeć jeszcze walkę. I chyba to.
Właśnie tak patrząc z boku wydawało się, że precyzja była, bo nawet jak kontrowałeś takimi prawymi sierpowymi, bezpośrednimi, to wszystko wchodziło czysto na brodę, ale jednak no, jest to twardy zawodnik.
Jest bardzo. No zresztą sami wiecie, jak jest, ile walk boksował z dobrymi przeciwnikami i chyba tylko trzy razy przegrał przed czasem, także to świadczy o tym, że jest twardy, potrafi przyjąć cios. No, ale też uważam, że jeszcze, jeszcze mógłbym lepiej zaboksować, ale co, trzeba popracować dalej.
Mówisz, że mogłeś lepiej, ale jesteś chyba zadowolony z siebie, bo dzisiaj naprawdę wygrałeś chyba każdą sekundę z każdej rundy.
No tak, może też werdykt sędziowski na to wskazywał, ale no co, no nie, ja osobiście jeszcze, jeszcze bym poprawił trochę rzeczy, ale myślę, że muszę zobaczyć jeszcze tą walkę. Jak zobaczę wizualnie, czego zabrakło tak dokładnie, tak jak wiem, mniej więcej przeczuwam, wiem o, o co chodzi, tylko muszę to jeszcze zobaczyć. Jak zobaczę, to wtedy będę wiedział dokładnie, nad czym popracować.
Ale jak boksujesz z walki na walkę, czujesz, że się rozwijasz, bo moim zdaniem ten progres na przykład w dzisiejszej walce był bardzo widoczny, bo Dzianis Makar boksował już z wieloma pięściarzami z Polski i tak bezkarnie jak tych, to nikt go nie obijał.
Aha. No bardzo się cieszę, dziękuję za te słowa. No, myślę, że tak, tak, progres jest z każdym, z każdą walką to widać. No, trener Gmitruk wyciąga, tak jest bardzo, bardzo dokładny i każdy szczegół zawsze poprawia, nie pozwala, żeby coś zostało. Jeżeli widzi w danym momencie, że coś jest nie tak, to w tym momencie stara się to poprawiać, pokazać. Także jestem bardzo zadowolony i myślę, że jeszcze będzie coraz lepiej.
Jakie teraz dalsze plany? Czy wiadomo, kiedy kolejny raz możesz zawalczyć?
No tak, z tego co wiem, na dzień dzisiejszy jest zaplanowana gala w, w Zielonce już za tydzień, gdzie boksuje mój brat. Ja też mam tam boksować, także no co, jeszcze, jeszcze za tydzień walka i dopiero zobaczymy, może jeszcze w grudniu, a jak nie, to dopiero po nowym roku. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich czytelników, czytelników Ring Polska.